Witam, witam, z tej strony Dragon. Z tej strony Dragon jeszcze raz. Czułość myszki weźmy. Na jeden zmienimy. Audio. Tak. Muzykę przyciśnijmy. By nie było, że... Tak, zapisz. No i zaczynamy nową serię gry. Nie przeczytam, bo angielskiego nie umiem. A jak chodziłem do szkoły, to był rosyjski. Przykro mi. Ale chodzi to na złomowisko statków. Gra pochodzi Games Incubator. Rozpoczniemy od samouczka. Sobie, żebyście się pośmieli ze mnie. Uuu, ale nie krzycz mi tu. Tak. Uuu, wow, wow, wow. Spokojnie. Nie, nie, anuluj. Idziemy. Ale szybko biegasz. To tu my teraz będziemy. Masz nowe zadanie. A, pozbierać. Spacja przyciskam, kontynuować. O, czapkę taką wziąłeś? Co tu mam zrobić? Gdzie ten samochód? A, wrzucić na samochód. Szacun. Tak. Czekajcie, czekajcie, bo to za głośno będzie.
Tak, zapisz. Bo to będzie krzyczało. Mówię wam. Żeby wróć, o. O, młotek. Mamy dwa młotek, tak? No. Zobaczymy, jak będzie to się rozwijało tam. O! Dalej mamy stukać. Tak. 5 części mamy rozbić jakieś. Rozbiję. O, a to znowu krzyknęło. Ale nie młotek, no nie machaj młotkiem. Mamy zniszczyć. Ale ty trafiaj. Tak. Sobie na głowę rzucisz, będzie dobrze. Tu to? Uuu. Pójdź do cięcia? Dobra, dobra, spokojnie. Chodź, będziemy cieli flexem, tak? O, dwójeczka. U. Ty, ale trafiaj. Tak, ładnie. Młoteczek, młoteczek. Sobie na łeb runiesz, to się nauczysz.
Będzie wtedy nauczka. A uczysz, że się nie robi tak. No rzucaj, no. Żółte, aha. Wiem wszystko ja. Dwójeczkę daj, ja nie wiem. Tu. Ty trafiaj. A nie. Dwójeczkę idziemy niż te dwa niby. <clears throat> Ale ty traf. O. Wiemy. Rzeczy palnikiem. Dobra. Stary chyba palnik to jest. Uuu, jaki ogień. Może się odsuń, bo się poparzysz. U, a gdzie jeszcze jeden? Tak, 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 tak. Nie. Ale... No, jeden. Człowieku, to nie rozumiesz? Dobra. Gdzie to jeszcze jest? Zobaczymy. Chyba tutaj, gdzie pokazuję. O, jest. Palnik w dłoń.
Uuu. 100 kilo wrzucić, tak? Ale ty traf. Zaraz pójdę, odbiorę. O, 60. Tak, mamy 60 już wrzucone, a mamy wrzucić ile? Stówę, tak? Użyj komputera. Do wiązki trzeba lecieć. Komputer użyć. Pracy zrywają. O. Okej, odbierz kontrakt. Okej, teraz <clears throat> podjedź do sortowni, sortuj metal. Zadanie w samouczku, tak? Mamy. Jedziemy do sortowni, posortować sobie metal. Zobaczymy, co dalej. O. O. Dobra, jedziemy. O, udało się zgadnąć. O. Okej, o. I co? 1 kilogram? To się opłaca? Może i nie, może coś jeszcze oprócz tego będzie. O.
Hello, आपको क्या चाहिए?
To 1 kilogram. Dobra, niech będzie 7.
Przepraszam, no i co teraz? Ale coś tam nacisnąć mamy. Młotek, piła, palnik, waga, podnoszenie, rzucanie rzeczy, latarka. O, latarka, dźwignia, coś, dźwig, sortownia, sklep, kupowanie statków, kontrakty, sprzedawca statków, sprzedawanie statków, tryb trenowania, o, aha, U, kable, no, napięcia jakieś, no to rury, coś tam, ciężarówka, sklep z sami, warsztat, wyciągarka jest, lina, materiały wybuchowe, część, ciężkie elementy, menu kołowe. Aha. Ciężkie. O, materiały wybuchowe, linka, dźwig. O! Nie wiedziałem, patrz wy to. Wyciągarka może być używana do zdemontowania kadłuba statku, jednak przed niej używając upewnij się, że wszystkie koło to jakieś tam z... Aha. O, gratulacje. Masz nowe zadanie. Jakie? Pozbędziemy się tego statku samouczka. Może jakiś większy weźmiem. Ale ja mam ten. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie będę sprzedawał. Na razie. Zobaczymy coś. O. Warsztat. A.
नमस्ते।
Lina. Tego, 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 tego nie ma. A. Tu nie tu. Czekajcie, tu gdzieś tu. Chyba tu to było. Dobra, ja wiem, że to...
Hello, आप क्या चाहते हैं my friend?
Tak, molina. Lina poziomu zasięgu, coś tam, coś tam. Weźmy młotek, kup, tak. Kup, tak. Kupujemy pokitanie. Można. Tak. Tak, okej. Pokupowaliśmy? Tak. Dobra. Idziemy, zobaczymy, z czym się to je.
Ale gdzie to jest? Nie lata jak papuga.
Shubh Prabhat my friend.
Dobra. Może 5% coś tam. Tutaj też mogę. Ok. Palnik, ten nie mogę. Tego mogę, tak. Tu lepszymy. Nie, nie można. Też nie można. Materiały wybuchowe. A nie, ja nic nie będę kupował. Materiały wybuchowe są w stanie Aha, dobra.
फिर मिलते हैं my friend.
Dobra. Co mi, ile kasy? 60 zostało. Tak. <clears throat> Teraz tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Może sprzedamy.
मेरे स्टोर में आपका स्वागत है।
Max, max, bo się kasa może przydać. Tak, sprzedaj. Tak. 0, 0, żeby nie było, że w samochodzie coś jest. Nie wiem. Wszystko na 0. Teraz idziemy, zobaczymy. Co my tu mamy? Za 10 tysięcy, za 20 tysięcy, 50 tysięcy. Może za 20 weźmiemy. Ten drugi. Jakby są. Za 10 dolarów, czy za 20 dolarów? U, 400 dolarów. 1500. Uuu, panie, to będzie rok. Dobra. To jest 0, nie. Weźmy za 10 dolarów, tak. Ten sprzedaj, bo tak, kup, tak. No i kupili nowy statek i jedziemy go rozbierać już teraz. Gra automatycznie zapisana. No to jedziemy. A coś tam jest na górze chyba, czy co? Nie wiem. Badamy. Tutaj. A cięcie. Kontenery będą? Nie wiedziałem. Ludzie. No bierz, bierz. To ja nie wiedziałem, że kontenery tu będą. Panie.
Tu jakieś wycięcia? Palnikiem? Chyba tak? Ale nie spadaj mi. Ojejku! Rozumiem, żebyś nie spadał. Jedno mamy, tak? Świetnie, bo to ja nie wiem, że... Dobra, dobra, spokojnie. Panie władzy, młotkiem. Zadanie 80 kilo plastiku i jedna toaleta. Olej 50, drewna 100 kilo i żelaza per... Żelazo, Roberto. Zobaczymy. Tak, robimy cyk. I puk. I jedyneczka. Zabieramy. Jak to było światło? Nie pamiętam. L wciśniemy. Gdzie ta latarka? Narzędzia kable. Typ. Lepiej światło, latarka. O. A U. Dobrze, wszystko. I z góry pozbierane. Jedziemy młotkiem.
Będzie babach do dołu. Ja to czuję. Moimi możliwościami. Tak. Fajna gra, mi się podoba. Grafika fajnie graficznie. Zapraszam miło do komentowania, pisania. Tak, i zaraz będzie babach. Ja to czuję, że będzie. <clears throat> No i trzeba wyrzucić, bo zapełniłem. Tak. No, dziwnie ty Dragon robisz. Trafisz? Czy nie trafisz? Zobaczymy, co tam dalej będzie. Pod spodem. To jeszcze jest, a, za 10 kupiłem dolarów. Ja nie wiem, czy... Tak, wiedziałem, że będzie. Ale jak ja teraz wyjdę? Dobra, dobra, spokojnie. Opanowany. Bądź. No, dobrze, dobrze. Bądź opanowany. Mniej stresu. Kibelek. Jakiś, tak. No, no. Nie rób sobie takiej sieroty. Tak?
Tak, plastik. Ona chyba chciała plastik też. No. Ale i tu, co tam? Nie wiem. Znajdziemy. O. W porządku trzeba porobić. Tak, ale jesteś pełny już, gościu. Tak, bierz młotek w dłoń i jedziesz. Uuu, minimalnie ode mnie. No jo, takie to budki. Dalej będziemy rozbierać. Ale, młotek daj. Op. Tam. O. Tam hipopotam, tak. Dobra. <clears throat> Przepraszam. Się trzymajcie. Ciepło. Piszcie w komentarzach, czy się wam podoba, czy nie. Mile widziane. Komentarze, porady do gry. Takie różne rzeczy. Dziękuję, dziękuję mile, że oglądacie filmy moje, za oglądanie moich filmów. To się trzymajcie, pa pa.